O, ale mi się dobrze spało. Ej, burger! Ciśniemy na stok! Waldek! Burger! Halo, burger! Waldek! Co jest grane? A wiecie co? Pal 6 w sumie z Ewką pojadę, będzie bardziej romantycznie. Tylko ja i ona. Ale właśnie, Ewka, gdzie jesteś?
W kuchni!
O, sorry, już jestem przewrażliwiony. Ostatnio ciągle ktoś znika, pojawia się, a wiesz, o co chodzi.
A propos znikania i pojawiania się, to zobacz, co się stało.
Co się stało?
Chciałam rano wstać, przygotować nam śniadanko słodkie, wałówkę nam przygotować na trasę, a tutaj nic, pustki. Hamburger chyba wszystko wyjadł.
Rzesz, burger jeden.
Może go zjemy teraz za karę. Musimy zrobić jakieś zakupy.
Słuchaj, nie mamy teraz czasu, bo przez te zakupy to zaraz dojedziemy wieczorem na stok i w ogóle sobie nie pojeździmy. Może po prostu pojedźmy do tego górskiego miasteczka, sobie zjemy jakąś, nie wiem, kiełbachę z grilla, pojeździmy i będziemy wydawać kasę na mieście, a co tam? Jak się bawić, to się bawić.
No nie wiem, czy to takie mądre, ale z drugiej strony rzadko kiedy takie rzeczy robimy, więc można zaszaleć.
A jak? To dawaj.
A burger?
Burger nie jedzie.
A Waldek?
Waldek też nie jedzie.
A czemu?
No nie wiem, budziłem ich, ale jacyś tacy zamuleni, niezbyt im się widziało to, żeby z nami jechać.
To nawet lepiej.
To jedziemy?
Yeah! Ej, Marcin, czemu nas wziąłeś od razu na stok? Przecież mieliśmy coś zjeść na śniadanie.
Ale no wiem, ale chciałem się tylko rozejrzeć na razie, bo nie mamy nawet sprzętu narciarskiego. Proszę pani.
Tak.
Marcin jestem, gracz.
Jessica.
Czy pani jest tutaj obeznana? Może skąd wziąć sprzęt? Bo tutaj strasznie zimno. Ja jestem w krótkim rękawku. Narzeczona zresztą nie lepiej. Chcieliśmy się najpierw ubrać, potem coś zjeść i potem tu wrócić.
Dobrze, zapraszam za mną. Tu po prawej będziecie mieli to, czego szukacie. Tutaj macie schowek. A w schowku
wasz sprzęcior.
Łap, kask. Martyna. Ewka.
Ewka? O.
Od razu lepiej.
Łap kask, Marcin Gracz. O, czuję się jak UFO, kosmita.
Ten kask jest dla ochrony, ale może jeszcze jakieś ciuchy, żeby wam nie było zimno.
No ja poproszę.
Jaki kolor?
Ja poproszę żółty.
Proszę.
Wow, mega wyglądam. A dla pani?
Purpurowy.
Dobra.
Się gra, się ma. Uhu. Od razu mi cieplej, idziemy zjeść kiełbachę.
Dobra. Proszę pani, to my idziemy zjeść coś najpierw, a później widzę tutaj można wynająć też narty, snowboard może też? Dobra, to ja się zastanowię, czy snowboard, czy narty, FK, ty, snowboard, narty?
Narty albo snowboard.
Aha, dobra, idziemy zjeść i tam sobie rozmyślimy.
Dobra, będę tutaj sobie jeździć, jak was zauważę, to podskoczę.
Super, dzięki.
Nie no, Ewka, pięknie, high life.
Uhu!
To jest ta super knajpa, ale mam ochotę na burgery, frytki, na wszystko.
To dawaj, jemy, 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 ja też!
<coughs> Dzień dobry, jestem Marcin Gracz.
Dzień dobry, dzień dobry, jestem Billy Clinton.
Jak?
Billy Clinton?
Billy Clinton? Brzmi jak prezydent Stanów Zjednoczonych jakiś tam przeszły.
To nie był Billy Clinton, tylko prezydent Clinton.
I on nie był Billy?
Nie, to nie był Billy.
A jak się nazywa?
Nie wiem, ale nie Billy Clinton, ja jestem Billy Clinton.
Okej, panie Billy, słuchaj, ja chciałem <laughs> tylko coś zjeść z narzeczoną, a nie tutaj się kłócić o prezydentów Stanów Zjednoczonych. Słuchaj, ja bym poprosił frytki i burgera, a narzeczona...
Frytki burgera!
Okej, to będzie frytki burger i frytki burger, raz.
Dwa razy.
No tak, dwa razy frytki burger, raz. Dwa razy frytki burger, raz. No.
Tak.
Okej, tutaj raz frytki burger, raz. Proszę uprzejmie.
Dziękuję.
A dla pana?
No tak jak mówiłem.
A no tak, raz frytki burger, raz.
Tak.
Proszę tutaj. Tutaj fryteczki. A tutaj fryteczki. Oj. To już fryteczki dałem.
Tak, jeszcze burger.
Okej. Oj, przypadkowo zjadłem. <laughs> Ale spokojnie, mam jeszcze jednego albo nawet dwa.
Okej.
O, znowu przypadkowo zjadłem. Został mi już tylko jeden. <laughs>
Billy, wszystko w porządku?
Słucham?
Nic. To ja tu usiądę, żeby cię nie stresować. Przynieś mi proszę burgera, okej?
Okej. Proszę bardzo. O, widzę, od razu zjadłeś.
Uczę się od najlepszych.
Dobra, smacznego.
Smacznego! Uhu! 100% wołowiny!
<laughs> A jak? O, jakie świeże frytki.
Moje też świeże. Kurczę, zapomniałem keczupu.
Dobra, nieważne, grunt, że się najedliśmy. Lecimy teraz pozjeżdżać! Ścigamy się?
A się tak da?
Tak, widziałem, tam jest taki timer.
Zobaczymy, kto będzie szybszy.
Ja będę szybszy.
A niby dlaczego?
Bo ja jestem facetem.
No i?
Jestem cięższy.
No i?
No dobra, zobaczymy.
No właśnie.
Dziękujemy, Clinton.
No problem, ziom.
Hop. O, jesteście. Jak smakowało? Trafiliście do knajpy? No ten. <clears throat> Pan, który tam obsługuje. Smakowało. No to najważniejsze. To co? Narty czy snowboard? <gasps> O kurczaki, zapomniałem w ogóle pomyśleć o tym.
Ja też. <laughs> Tak smakowało.
Tak mnie prezydent Clinton zagadał. No to co? To może Ewka narty? Marcin snowboard? Dobra, to come on.
To zapraszam za mną.
Proszę. Kolorowy rainbow tęcza. Jupi! I zapraszam do kolejki. Nie, że do kolejki, że stać w kolejce, tylko do górskiej kolejki. Lecimy! Ej, Ewka, jak tu się wsiada?
Trzeba ponoć szybko wskoczyć. Ale jak wskoczysz za wolno, to kolejka może cię walnąć, możesz się wywrócić i wciągnąć pod nią.
<gasps>
Patrz na to. Hop!
Ej, Ewka, ej! O nie. O, boję się, boję się. Dobra, w następną skakuję, obiecuję. O, jest ten pan. Zajęte! Ej! Akurat chciałem skoczyć. O, jest Ewka. Ewka!
Dawaj tutaj!
Hop!
No, udało się. Dobra, teraz skaczemy. 3, 4...
Hop! O! O! Udało mi się, ale przypadkowo zrzuciłem kask jakiemuś gościowi. Sorry, jakiś gościu.
Nie ma sprawy. Podaj mi go tylko, proszę, gościu.
Już podaję. Moment. O, łap!
Dzięki, gościu.
Nie ma sprawy, gościu. Dobra, Ewka, chodź.
3, 4, start! Woo! Woohoo! Woohoo! Woo! 4, 5! Wow! To był mój rekord!
Rekord? Teraz zobaczysz rekord. Gotowy? Go! Ups.
Woo!
Ale idę! Będzie trik! Będzie trik! Rura! O, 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 o! Teraz muszę przyspieszyć! Osiem! Dobra, Ewka. Widzowie nie muszą nic oceniać. Ja tu miałem z 9 sekund, ty miałeś, słyszałem, z 4-5. Dawaj na ten.
Patrz, też bił brawo!
Dobra, to co?
No chyba nie będziemy teraz wracać po nocy do domu. Dawaj, szukamy noclegu.
Okej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy tutaj można, że tak powiem, pójść spać?
Można, można. To kosztuje 5 zł.
Okej, mam tyle. Może pani nam wskazać łóżka?
Oczywiście. Gdzie to było? Tutaj.
Idziemy, idziemy.
To wasze łóżka.
Dziękuję. Łop.
Bo musieli ostro jeździć, że tak po prostu odpadli.
W ciągu jeszcze poszli spać z pucharami.
3 sekund?
To chyba jacyś zawodowcy.
Nie zdążyłam im nawet powiedzieć.
Że nie będą mogli stąd wyjechać, bo właśnie dzisiaj policja zamknęła całe miasteczko z uwagi na atak Yeti.
No nieważne, powiem im rano. Mam dla was mega ogłoszenie, a mianowicie możecie zgarnąć za darmo 20 zł. Wystarczy, że skorzystacie z zaproszenia do mojego własnego serwera Discord. Nie dość, że poznacie tam mega fajnych ludzi, to mój administrator, czyli jeden z pierwszych fanów, którzy są tu ze mną prawie że od początku, zrobił konkurs Discorda. Możecie w nim wziąć udział tylko do 6 kwietnia. Aby wziąć w nim udział, po prostu wbijajcie na Discorda, link jest w opisie. A na Discordzie moje ziomki już na pewno wam opowiedzą, co zrobić, żeby wygrać dwie dychy.